Wicemistrzowie Polski z Kielc byli bezsprzecznie najlepsi w pierwszej części sezonu. Zawodnicy Bogdana Wenty stracili w tym czasie tylko 2 punkty. W ostatniej kolejce przegrali 26-30 z beniaminkiem Powenem Zabrze.
Ja myślę, że Vive Kielce jest zdecydowanie mocniejsze niż w zeszłym sezonie. Na każdej pozycji posiadają dwóch graczy reprezentacyjnych i to z krajów, które liczą się w piłce ręcznej na świecie. Także jest to dzisiaj ekipa pod każdym względem bardzo mocna. Wydaje mi się, że też w tym sezonie zaczęli grać lepiej w obronie i to są te zmiany in plus.
Dużo gorzej radzili sobie złoci medaliści z ubiegłego roku, gracze Wisły Płock. Drużyna Larsa Waltera zanotowała wiele wpadek, jak choćby wyjazdowe remisy w Puławach i w Wągrowcu, porażka w Olsztynie i ostatnia przegrana u siebie z MMTS-em Kwidzyn.
Tam są dobrzy zawodnicy. Naprawdę, ja znam wszystkich tych chłopaków, wiem, że oni naprawdę potrafią grać w piłkę ręczną, ale chyba brakuje tam reżysera, tylko że teraz gdzie? Czy na boisku, czy poza boiskiem? I ten problem to już jest problem dla prezesa, dla pana Miszczyńskiego. On musi też jakieś wnioski wyciągać z tego, co widzimy.
Na miano największego rozczarowania rozgrywek zasłużyły jednak Warmia Olsztyn i Zagłębie Lubin. Typowane przez wielu do walki o brąz zespoły nie znalazły się w czołowej ósemce, w efekcie czego będą walczyć o utrzymanie z Nielbą Wągrowiec i Siódemką Legnica.
Zagłębie Lubin też musi walczyć o utrzymanie, a to jest dla zespołu, który niedawno jeszcze zdobywał tytuł Mistrza Polski czy medale w rozgrywkach ligowych, to jest pozycja zbyt niska.
Tymczasem czołowe zespoły Superligi wystąpią w play-offach. Na początku drużyny grają w nich systemem do 2 zwycięstw, od półfinałów obowiązuje system do 3 wygranych meczów. Najciekawiej zapowiadającym się starciem pierwszej rundy będą mecze Stali Mielec z Azotami Puławy. Bardziej niż te spotkania kibiców w całej Polsce interesuje jednak co innego. Kto wywalczy Mistrzostwo Polski i czy grająca nierówno Wisła Płock nie powtórzy wpadki sprzed 2 lat, kiedy odpadła w półfinałach z MMTS-em. W tym roku te drużyny znów mogą zagrać ze sobą właśnie na tym etapie rozgrywek.
Jeżeli dojdzie do półfinału Kwidzyn z Płockiem, to ja w tej chwili jestem w stanie powiedzieć, że to jest 50 na 50.
Mam nadzieję, że Wisła Płock potwierdzi swoje aspiracje i przejdzie do finału, ale niespodzianki wykluczyć nie można. Świadczy o tym to ostatnie zwycięstwo Kwidzyna w Płocku. Zresztą drużynie z Płocka nigdy nie grało się łatwo z Kwidzynem. Ja, prowadząc zespół z Płocka, kilkakrotnie grałem i to zawsze były mecze bardzo wyrównane.
Oficjalnie eksperci nie chcą typować, kto zdobędzie mistrza Polski w sezonie 2011-2012. Nieoficjalnie mówi się jednak, że zdecydowanymi faworytami do zdobycia mistrzostwa są zawodnicy Bogdana Wenty. Tyle tylko, że rok temu było identycznie, a mistrza zdobyli płocczanie.